W studiu Aktualności jest już Beata Bartman, zatem czas na nasze interwencje. Czym dzisiaj zajęłaś się? Jaki problem postarasz się rozwiązać?
Dobry wieczór Państwu. Dziś interwencja mieszkańców jednego z niewielu domów jednorodzinnych przy ulicy Staszica w Rzeszowie. Wokół są bloki i garaże należące do właścicieli mieszkań w blokach. Kierowcy codziennie przejeżdżają pod domem, jadąc do pracy czy wracając z niej. Choć jak twierdzą właściciele budynku, mogliby korzystać z alternatywnego przejazdu. Poskarżyli się, że z tego powodu pękają im ściany. Budynek jest też zalewany po opadach. Gdy w związku z remontem drogi przy wjeździe pojawił się krawężnik, właściciele domu bardzo się ucieszyli. Dlaczego jednak wywołał on osiedlową awanturę? Proszę popatrzeć.
Mieszkamy tutaj, tutaj w tym domku. Non stop jesteśmy zalewani tutaj przez tą górkę, przez, przez te garaże, przez te place. Wszystko po zimie akuratnie miałyśmy pełno śniegu i pełno wody na ogródku. W tej chwili go osuszamy. Prosiłyśmy, walczyłyśmy o to, żeby zamknęli drogę, nie zamknęli nam. Mówią, że to jest droga spółdzielni.
Problemem jest droga biegnąca tuż pod domem.
Można by sprawdzić, bo spółdzielnia i garaże ma wykupioną tamtą drogę i tamtą, tam podjazdy mają dobre.
To alternatywny dojazd do znajdujących się w głębi garaży, bo z drugiej strony też można do nich dojechać. Właściciele domu są zdesperowani, bo auta jeżdżące pod ich oknami powodują pękanie ścian.
Nie muszą schodzić.
Niedawno przy okazji remontu drogi przy wjeździe powstał krawężnik, o który zabiegali, a który dodatkowo ma ochronić ich posesję przed spływającą z góry wodą.
Prosiliśmy państwo, żeby nam zrobili wyższy stopień, żeby nas nie zalewało. Mamy z powrotem problem, bo chcą robić nową nawierzchnię, bo państwo, którzy z tamtych garaży i ze spółdzielni wyjeżdżają, niszczą samochody. To jest tylko objechać cztery garaże i wyjechać bez szwanku, bez niczego, bo tam nie ma w ogóle żadnego stopnia.
Inaczej sprawę widzą właściciele tych garaży. Domagają się usunięcia przeszkody.
Co chwilę o ten krawężnik stukam autem, więc ktoś chyba odpowiada za drogę, więc jak rozwalę, będę składał wtedy ja skargę o odszkodowanie. A przejechać jest tu faktycznie ciężko.
Kierowcy tłumaczą, że nie mogą korzystać z alternatywnego przejazdu z powodu innych kierowców, którzy blokują drogę, parkując swoje auta.
To jest do zrobienia wszystko, tylko trzeba było zrobić faktycznie ten troszeczkę, mm, e, nawet nie stopień, tylko trochę przedłużyć e, mm, wjazd, żeby tam można było w ogóle wykręcić. Druga rzecz, tu stają zawsze auta. Ja mam długie auto, ja nie wykręcę.
Co ciekawe, kierowcy korzystający z tego wjazdu przyznają, że zdają sobie sprawę z problemów właścicieli domu.
Wyciągnięte wszystko. Mówię, dwa lata żeśmy walczyli, żebyśmy dom z tyłu.
No wiem o tym, tak, wiem o tym, bo, bo tam dom jest niżej położony, to zalewa, to rzeczywiście faktycznie. Ten krawężnik, bo woda spływała, jak nie było krawężnika, woda tam na podwórku.
Ale twierdzą, że nie mają wyjścia. Na krawężnik się nie godzą.
Jeszcze dzisiaj mam zimowe opony, ale jutro jadę wymienić do, do Mercedesa. Jak ja tu wjadę? Ja łamię felgi aluminiowe, które kosztują po trzy tysiące czy cztery tysiące. A gdyby tu był taki krawężniczek, taki malutki tu, to ja wjadę, a to nie przeszkadza.
No to mówię panu, że tam nie mogę skręcić, bo tam ciągle parkują.
Właściciele domu twierdzą, że wystarczyłaby odrobina dobrej woli sąsiadów.
A co pan opowiada?
Zamiast tego są codzienne kłótnie na osiedlu.
Pan mówi, że cztery tysiące płaci za felgi, a teraz ja mam tutaj dom i ja do tego domu non-stop dokładam osuszanie, remontowanie, y, pękają mury, a więc y, zakładanie mur, y, tynkowanie.
Za jedno. Ale ja wiem. Ale ja... Ale proszę panią, czterdzieści, ja mieszkam w Rzeszowie prawie czterdzieści lat.
Teraz widzi pan.
Nie było nigdy problemu.
Co ciekawe, o interwencję w tej sprawie proszą i właściciele domu, i garaży.
Nie było. Pan może miał problemy, nie wiem jak.
Ekipa, która na zlecenie miasta przyjechała dokończyć pracę, odjechała z niczym.
Tutaj nikomu nie przeszkadza, jeżeli będzie tutaj taki malutki ten, bo woda jak wyjdzie dotąd, to to nie przeszkadza temu, bo ona i tak pójdzie na dół. Ale nam, jako użytkownikom na awaryjny wjazd, to nam bardzo umożliwi, bo nie będziemy łamać felg.
Obie strony przedstawiają swoje racje, a twoim zdaniem jaki jest sposób rozwiązania tego sporu?
Tak, obie strony mają swoje racje. Rozwiązanie. Rozmawiałam o tym z przedstawicielami Miejskiego Zarządu Dróg w Rzeszowie. Jego dyrektor zna tą sprawę. Krawężnik nie zostanie usunięty, ale wybrano rozwiązanie, które według mnie nie zadowoli żadnej ze stron, dlatego że w tym miejscu podniesiona zostanie jezdnia, krawężnik będzie więc niższy. To umożliwi wjazd na tę drogę i ma spowodować, że woda nie będzie spływała na tę posesję. Natomiast rozwiązanie, które pewnie satysfakcjonowałoby obie strony, z tego co ja tam widziałam, jest inne. Gdyby droga ulica Staszica w górnym biegu została, tam dalej to jest droga osiedlowa, stała się drogą publiczną, można by w tym miejscu postawić zakaz parkowania. Teraz na drodze wewnętrznej osiedlowej nikt nie, nie przestrzega takiego zakazu. Gdyby taki zakaz się pojawił na drodze publicznej, można by było odholowywać auta, można by było karać mandatami. Gdyby auta tam nie parkowały, można by było korzystać właśnie z tego alternatywnego wyjazdu z tej drugiej strony i skończyłby się problem dla mieszkańców tego domu jednorodzinnego, bo wszyscy bez problemów, nawet długimi autami, tak jak panowie mówili, mogliby wyjechać spod garaży.
I takie rozwiązanie podpowiadamy urzędnikom miejskim.
Tak, liczymy, że być może ta nasza wizja lokalna na miejscu przyniesie jakieś efekty. A dziś chciałam jeszcze powiedzieć krótko o jednej sprawie. Napisał do nas pan Antoni z Iskrzyni koło Krosna i poskarżył się na problemy z odszkodowaniem za zniszczenia spowodowane przez dzika. Proszę popatrzeć, to film nadesłany przez naszego widza. Można powiedzieć, że sprawca został złapany na gorącym uczynku. Dzik zniszczył ogrodzenie domu. Właściciel oszacował straty na półtora tysiąca złotych. Napisał do starostwa, ale został odesłany do koła łowieckiego. Stamtąd do Urzędu Wojewódzkiego, a z Urzędu Wojewódzkiego do Urzędu Marszałkowskiego. Ponieważ mamy wiele takich sygnała, sygnałów, więc wyjaśniamy, jeśli macie Państwo podobne problemy, szkoda tracić czas. W takich przypadkach nie ma szans na odszkodowanie. A o szczegółach przedstawiciel Departamentu Rolnictwa Urzędu Marszałkowskiego.
Na dzień dzisiejszy ustawodawca nie przewidział odpowiedzialności za szkody w ogrodzeniach, w uprawach typu uprawy ozdobne, krzewy ozdobne. Musi to być powiązane z produkcyjną funkcją gruntu, czyli mamy po prostu i jeszcze na gruncie rolnym. Wiadomo, że jeżeli jest grunt miejski zurbanizowany i w wypisie rejestru gruntów jest to grunt budowlany czy inny niż rolny, po prostu od, odpowiedzialności takiej nie ma ani zarząd, ani koło łowieckie i na dzień dzisiejszy żaden organ nie jest y, y, odpowiedzialny za tego typu szkody.